Witajcie przyjaciele. W dzisiejszym komentarzu ustosunkuję się do naszej służby zdrowia, bo to jest teraz wielki temat dyskutowany powszechnie. Wydaje mi się, że nasza służba zdrowia nie może być uzdrowiona poprzez podwyższenie płac lekarzom. Chyba nie tędy droga. Wydaje mi się, że trzeba zrobić to inaczej. No po pierwsze, dlaczego te wszystkie drogie urządzenia, na które nie mamy pieniędzy, pracują tylko po 6 godzin na dobę? Chyba to jest za krótko. Powiecie, że za mało jest techników do obsługi tych urządzeń. No być może, że tak jest, że nie ma tych techników, ale czy rzeczywiście do obsługi aparatury, która robi tomografię komputerową, czy też ten rezonans magnetyczny, czy rzeczywiście jest potrzebny ktoś, kto zna się na wszystkich urządzeniach? Chyba nie. Mnie się wydaje, że wystarczy przeszkolenie 3-miesięczne, żeby ktoś wyspecjalizował się w obsłudze tego konkretnego urządzenia, oczywiście pod nadzorem osoby wyżej kwalifikowanej. I teraz wystarczy tylko, żeby to, co mamy, wykorzystać szerzej, więcej, prawda? Wystarczy wydłużyć czas pracy tych urządzeń, żebyśmy na rezonans magnetyczny, czy też na inne badanie nie czekali tak długo i żebyśmy mogli być kierowani przez lekarza domowego. Badania będą zrobione, wszystko jest na czas. To jest jedna droga. Druga droga jest taka, że nasi lekarze bardzo dużo czasu spędzają nad opisem tego, co te urządzenia pokażą. No doprawdy, żyjemy w wieku informatyki, żyjemy w wieku w ogóle informacji. Mamy fantastycznych przecież informatyków. Czy to tak trudno opracować program, który będzie sam odczytywał te wyniki? O ile wiem, świat idzie w tym kierunku. A my, jaką mamy mieć gospodarkę innowacyjną, no zróbmy krok w tym kierunku. Przekażmy pieniądze właśnie informatykom, niech opracują takie programy, niech ten komputer sam wydrukuje, nawet niech komputer postawi diagnozę, jeżeli będzie umiał, prawda? Jeżeli nie, to na podstawie tego wydruku, który nie obciąża człowieka, prawda? O to mi głównie chodzi. Na podstawie tego wydruku wykwalifikowany lekarz niech postawi ewentualnie diagnozę. Równocześnie wydaje mi się, że to samo dotyczy także sposobu leczenia. Myślę, że są choroby tego typu i procedury są podobno opracowane. No to jeżeli procedury są, to procedur może nauczyć się także komputer. No chodźmy w tym kierunku, który nam pokazuje świat. Oczywiście lekarze powinni być, tylko lekarz powinien zająć się sztuką leczenia, nie techniką leczenia. Wydaje mi się, że zapomnieliśmy o tym, że w ogóle medycyna jest sztuką. Wróćmy do sztuki, wróćmy do intuicji, wróćmy do całościowego, holistycznego leczenia pacjenta. I to będzie na pewno lepsza droga niż to, co w tej chwili leczenie przez specjalistów, każdy specjalista od innego narządu i w związku z tym te leczenia różnych organów kolidują ze sobą. I wreszcie ostatnia sprawa to jest właśnie sprawa tego, że mówimy, że szkolenie, nauka lekarza nie tylko trwa długo, ale jest bardzo kosztowna. No więc proszę Państwa, jeżeli my z naszych podatków szkolimy lekarzy, płacimy na ich studia, prawda, a oni po tych studiach uważają, że mogą pojechać za granicę, to znaczy, że co? Że ta zasada, o której często mówimy i która występuje w gospodarce, tu też ma miejsce. A więc koszty społeczne z naszych podatków, a zyski prywatne, bo ten lekarz dlatego wyjeżdża, że tam zarobi więcej. Czy zarabia tam dla naszego kraju? Nie, dla innej społeczności. To jest także drenaż oczywiście naszych specjalistów, ale to jest praktyka, że tak powiem, powszechna na świecie. No i w związku z tym tak to wygląda. Więc albo lekarz będzie zwracał koszty studiów i wtedy niech zarabia na swój rachunek gdzie chce, albo niech będzie tak jak w socjalizmie, coś nam bardzo nie podobało, prawda, były nakazy pracy i trudno. Jeśli płacił sam za studia i chce decydować sam o swoim przyszłym losie, to niech wyjeżdża, ale jeśli to jest nasz koszt, to niech w związku z tym będzie ten nakaz pracy, było wykazane stanowisko i tam, gdzie nie ma lekarzy, żeby tam po prostu szedł leczyć. No bo my mówimy, że mamy za mało lekarzy i że są długie kolejki. Jak podniesiemy wynagrodzenia lekarzom, to co? To oni będą dłużej pracować? Czy on będzie mniej zmęczony po dyżurze, jak będzie zarabiał za godzinę 150 zł, a nie 80? Ja nie wiem, wydaje mi się, że nie. Więc musimy na to popatrzeć inaczej. Zresztą dotyczy to nie tylko lekarzy. Uważam, że dotyczy to innych grup także. Jeśli nie ma dla nich pracy w Polsce, jeśli nie mogą być wykorzystani dla naszych celów, dla naszej gospodarki, a właściwie dla nas jako ludzi, niech wyjeżdżają. Ale jeśli tu są potrzebni, to powinni zostawać. Wydaje mi się, że ministrem zdrowia nie powinien być lekarz. Dlaczego? Dlatego, że jednak on zawsze będzie przede wszystkim walczył o korporacyjne korzyści, czyli o korzyści dla korporacji lekarzy, prawda? No bo przecież on sam, będąc lekarzem, najbardziej rozumie te właśnie problemy. I w związku z tym jest taki wielki rozziew pomiędzy tym, jak traktowani są lekarze, także przez ministra, a jak traktowany jest pozostały personel. No popatrzcie, pielęgniarka, która zarabia naprawdę niewiele, a to, co dorabia, to jako działalność gospodarczą, jaką ona będzie mieć emeryturę? Będzie mieć bardzo małą emeryturę, bo powiecie, mało składkowała. Ale czy mało składkowała ze swojej winy? Nie, po prostu nie wynagradzaliśmy jej tak, jak należało. I dlatego także te wypłaty emerytur, które wynikają jak gdyby z tego, że ktoś nie trafił do właściwego zawodu, czyli wysokopłatnego, Albo że ktoś nie miał szczęścia, żeby zająć stanowisko, na którym się dużo zarabia, nagle jest karany podwójnie. Nie tylko tym, że całe życie musiał się ograniczać, to także będzie się ograniczał na emeryturze. Ale myślę, że to jest także temat do innego komentarza. Dziękuję bardzo.